Drodzy widzowie, dzisiejszym bohaterem jest Marek Jakubiak. Polityk, który nie boi się mówić wprost, rzuca kontrowersyjne tezy i bezkompromisowo ocenia sytuację międzynarodową. Chłodne i rzeczywiste podejście do poszczególnych wypowiedzi. Polska rzeczywiście powinna stać się gospodarzem amerykańskiej broni jądrowej? Czy powinniśmy wrócić do obowiązkowej służby wojskowej? Jak odnaleźć się w rywalizacji między Unią Europejską a Waszyngtonem? Zapraszam do obejrzenia odcinka. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i udostępnienia materiału dalej. Miłego oglądania.
Prezydent Andrzej Duda mówi, że trzeba w Polsce wprowadzić amerykańską broń atomową, żeby ona tutaj stacjonowała. Byłoby to dla naszego bezpieczeństwa. Pana zdaniem, tak czy nie?
Tak.
Dlaczego?
Przede wszystkim dlatego, że znaczy, inaczej mówiąc, z punktu widzenia militarnego to dużo nie zmienia, tylko lokację zmienia. Czyli inaczej mówiąc, takich środków bojowych się bardzo strzeże, czyli one są takim punktem czerwonym na mapie. Więc agresja w tym kierunku będzie budowała reakcję, czyli po prostu adekwatne działania, mówiąc po rosyjsku. Dlatego ona jest tutaj potrzebna. My już mieliśmy broń za Jaruzelskiego, broń atomowa w Polsce stacjonowała, o czym żeśmy nie wiedzieli.
Radziecka.
Tak, rosyjsko, radziecka, wszystko jedno. <laughs> Wszystko jedno.
A to nie jest tak, panie pośle, że jak słyszę niektórych krytyków, dobrze, stacjonuje na przykład w jakiejś miejscowości X w Polsce taka broń, no to Rosjanie celują swoje bomby właśnie w ten punkt, gdzie jest ta broń amerykańska.
Tak może być, tylko tyle, że arsenały tej broni są zawsze ukryte w miejscach, w których ciężko je zniszczyć. Tak więc myślę sobie, że najtrudniej zniszczyć jest te, które chodzą cały czas w parach dyżurnych w powietrzu, więc myślę, że jeżeli chodzi o gotowości bojowe i stan gotowości armii wyposażonej w środki nuklearne, to powiem, że myślenie takie proste nie przynosi efektów. To jest bardzo skomplikowane zadanie.
Dobrze, pan premier Donald Tusk mówi coś takiego, że pan prezydent nie powinien o tym mówić absolutnie publicznie. Jeżeli już, to musi mieć pewność, że Donald Trump na to się zgodzi i go za to krytykuje. Słuszna krytyka?
Pan Donald Tusk ostatnio, ale to mówił rano czy wieczorem, bo to różnica.
Po południu na konferencji prasowej.
A no to może już coś wiedział, co ma mówić. Natomiast no, prawda jest taka, proszę państwa, że nuclear sharing, jego głównym zadaniem jest właśnie o tym mówić.
Złośliwy pan jest.
Właśnie o tym mówić. Tu jest broń jądrowa. Jak nas zaatakujecie, to użyjemy tej broni bez względu na skutki. I to Tusk powinien wiedzieć, że to jest bardziej nie tyle fizyczne działanie, czyli przeciwdziałanie, co właśnie marketingowe, czyli po prostu musimy o tym mówić, że ta broń jądrowa w Polsce jest.
Ale dopiero wtedy, kiedy się znajdzie, a nie na etapie, kiedy puk, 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 panie Trump, czy pan nam da broń atomową.
To, czy ona tu będzie, czy nie, to my nie będziemy tego wiedzieli na 100% od razu i kiedy, bo to będzie tajne. Natomiast mówić o tym, że chcemy tej broni, to musi być jawne. No to ja sobie nie wyobrażam. To w ogóle utajnijmy wszystko. Zresztą rząd Donalda Tuska ma to do siebie, że jak są newralgiczne takie punkty, które nie mają nic wspólnego z bezpieczeństwem, ale się utajnia, żeby o tym nie mówić. No.
Dobrze, panie pośle, kolejne pytanie okołowojenne. Pan poseł jest za amerykańską bronią atomową w Polsce, czyli popiera postulat pana prezydenta Dudy. Kolejne pytanie. Jakby był pan prezydentem, poparłby pan przywrócenie obowiązkowej służby wojskowej?
Tak, już rozmawialiśmy o tym tutaj.
Dlaczego?
No przede wszystkim dlatego, że zaczynamy temacik, <laughs> zaraz bykowe pewnie.
Nie, nie, dziś poważnie, panie pośle.
<laughs> Proszę Państwa, wojny nie wygrywa armia zawodowa. To proszę sobie wybić to z głowy. Armia zawodowa nie wygrywa żadnych wojen. To rezerwy wygrywają wojnę. Inżynierowie, lekarze, mechanicy, zwykli ludzie stają się żołnierzami i oni wygrywają wojnę.
Szara piechota.
A w Polsce nie mamy rezerwy.
No ja czytam przecież wybitnych naukowców, którzy mówią, że małe armie, ale silne, manewrowe, taka armia, która tutaj jest dobrze wyposażona, ciach, ciach, potem odskakuje, potem z drugiej strony i tak dalej. A pan chce wszystkich do wojska.
To widać na Ukrainie, jak oni mają rację. Proszę Państwa, no tak, ja tytułów nie dawałem, natomiast to, że ktoś 4 książki pisze o niczym, to nie świadczy, że jest specjalistą. Wojna się dużo nie zmieniła od II wojny światowej. Sposób prowadzenia wojny, środki tak, ale wojna nie. Drony bardzo zmieniają dzisiaj rzeczywistość pola walki. Natomiast zawsze musi być żołnierz. Jak widać, zawsze musi być okop i zawsze musi być chroniony. Ziemia chroni żołnierza najczęściej. Tak więc myślę, że mówię o okopach. Myślę, że wszyscy ci, którzy mówią o tych nowoczesnych wzorach armii, to oni mówią o konfliktach lokalnych, nie o frontalnej wojnie, jaką mamy dzisiaj na Ukrainie, czy moglibyśmy mieć z Rosją, bo my o takiej mówimy. Tu nie będzie szybkich manewrów, tu będzie front, tu będzie walka pozycyjna i tak dalej, i tak dalej. Ja myślę, że powinni już dojść do takiej konstatacji, że dużo, proszę Państwa, w samej wojnie, w istocie wojny się nie zmieniło.
Drodzy Państwo, to tylko dodam gwoli uzupełnienia. W tej chwili Ukraińcy mają zmobilizowane prawie 900 tysięcy żołnierzy w służbie czynnej, prawie milion żołnierzy. Rosjanie 1,5 miliona. Rosjanie stracili do tej pory 800 tysięcy żołnierzy. Nie wiemy dokładnie ile Ukraińcy, ale podejrzewam, że te statystyki są tak samo równie wysokie. Drodzy Państwo, tak, to jest wojna masowa. Tutaj pan poseł Jakubiak ma rację. Kolejna rzecz. Teraz trwa spór, taka nawalanka, można powiedzieć, brzydko mówiąc kolokwialnie, między Europą, między Unią Europejską, Berlinem, Paryżem, a Stanami Zjednoczonymi. Polska w tym sporze, czy to jest taki w ogóle czas, w którym Polska powinna się wreszcie opowiedzieć albo po stronie Europy, czyli Berlin, Paryż, albo po stronie Waszyngtonu?
Dopóki mamy prezydenta z prawej strony i premiera z lewej, środka, coś w tym stylu, to mamy taką dwuwładzę dzisiaj. Nie mamy poglądu na ten temat. Pogląd prawej strony jest taki, że Amerykanie to są absolutnym filarem bezpieczeństwa w Europie. I odpowiadamy dlaczego, bo ja to mówię w programach dość często. Po pierwsze dlatego, że Amerykanie wojnę bardzo jakby traktują na serio. Wojna jest na serio. Natomiast jak sobie pomyślę, że brygada zmotoryzowana niemiecka wychodzi, a na 20 parę wozów bojowych 18 się psuje, proszę pana, w ciągu pierwszych 15 kilometrów przebazowania, no to my mamy tutaj z armią, która udaje tylko i wyłącznie armię. Więc myślę sobie, że Francuzi oczywiście możemy mówić tutaj o ich zamorskich, że tak powiem, o Legii Cudzoziemskiej, tam bardzo poważnie się traktuje, bo oni są na styku zawsze jakichś konfliktów afrykańskich najczęściej. Natomiast armia niemiecka, armia holenderska, proszę państwa, no to są żarty po prostu. No. I myślę sobie tak, że jak ja rozmawiałem z generałem, który pracował w jednym z eurokorpusów, nie będę go demaskował, <laughs> ale on mi mówi, panie pośle, dzisiaj, żeby przeprowadzić koncentrację wojsk europejskich, trzeba jakiego okresu, niech pan mi powie. Pan jest żołnierzem, to pan mi na pewno powie, jak pan sądzi. Ja mówię, no góra 2 tygodnie. A on mówi, no co pan, to jest Europa, 180 dni.
180 dni?
180 dni, no to o czym my mówimy? O jakiej armii my mówimy? My mówimy o mirażach po prostu, o mundurach i defiladach. Armia, proszę państwa, to jest zespół ludzi wyszkolonych, przeszkolonych. Na moje pytanie jeden z dowódców brygady pancernej w Polsce odpowiedział, że potrzebuje 4 lata na wyszkolenie załogi czołgu intuicyjne. To jest takie wyszkolenie, w którym żołnierz nie myśli, tylko działa. I wtedy ten czołg ma wykorzystywane 100% swoich mocy bojowych. W sytuacji takiej, kiedy na przykład świętej pamięci sierżant Sitek, zamiast się szkolić na czołgu, zamiast się szkolić w zakresie swoich obowiązków, on robi za wartownika przy płocie, no. I ginie, bo on nie od tego jest. No, on nie jest szkolony, nie był szkolony do tego. Więc myślę sobie, że my musimy, ja mówiłem już rok temu panu ministrowi Tomczykowi, niech pan się zapyta, co się dzieje, jak pan będzie z nimi rozmawiał, z Korpusem Ochrony Pogranicza, bo podobny komponent powstaje. Nie powinno być wojsko tam pierwszoliniowe, tam powinien być korpus, tak jak w II Rzeczpospolitej. Korpus, proszę państwa, przygraniczny.
Mamy Straż Graniczną.
No, ale oni są nie od tego, oni są na przejściach granicznych, na tym, na tamtym, na stan pokoju oni są. Gdyby Straż Graniczna była odpowiednio wykorzystywana, to Niemcy, proszę pana, nie wrzucaliby nam do Polski uchodźców na zachodniej granicy, bo już Straż Graniczna by reagowała.
To jeszcze jedno pytanie w zakresie bezpieczeństwa, potem przejdziemy na sprawy społeczne i ekonomiczne. Wczoraj była rezolucja głosowana w Parlamencie Europejskim. Konfederacja, Prawo i Sprawiedliwość były przeciwne.
W tej rezolucji chodziło między innymi o środki na obronność, budowę wspólnej armii europejskiej i tak dalej. Wspólna armia europejska, tak czy nie? I jak to się ma do NATO?
Ja myślę, że establishment europejski, bo takowy już istnieje, on się spotykał i w Paryżu, i w Londynie. Ten establishment trzeci raz robi ten sam numer. I powiadam Państwu, to chyba już gdzieś się skończyć musi. Pierwsze, świat się pali, Europa się pali, środki KPO, mieliśmy COVID, robimy wielki kredyt, dzielimy go i tak dalej. Ile Polska z tego skorzystała? Wszyscy skorzystali, tylko nie z Polska. Każdy pretekst jest dobry do tej okoliczności.
Bo nie było praworządności.
No proszę pana, a co się takiego stało, że dziś jest?
Jest nowy rząd.
No widzi pan? To tylko i wyłącznie o to chodziło. Nie chodziło o meritum, nie chodziło o praworządność, nie chodziło o Polskę. Chodziło, kto rządzi w Polsce.
No nie, ja czytałem w gazetach i w mediach, że jest właśnie o praworządność chodzi. No pan się śmieje. Dobrze, 180 dni, to gdyby nas Rosjanie zaatakowali, to by się zbierało NATO, nie wiem, Zachód 180 dni, żeby nam pomóc?
Stąd linia na Wiśle. Zapewne. Stąd takie nerwy w kierunku ministra Błaszczaka, że ujawnił coś, co moim zdaniem do dnia dzisiejszego jest absolutnie aktualne.
180 dni to jest pół roku.
Przecież to jest dom wariatów.
A to Amerykanów też dotyczy, tak?
Jak oni sobie policzyli, że mają kilkadziesiąt różnych, kilkanaście, przepraszam, różnych gąsienic w czołgach, to oni się połapać w tym nie mogą. Ja pamiętam, jak ja zostałem wiceprzewodniczącym Komisji Obrony Narodowej i Niemcy ogłosili chęć wyprodukowania czołgu ujednoliconego dla całej Europy, bo to w sumie cały czas idzie ten sam plan, że jedna armia, jedno wyposażenie pod jednym warunkiem, że Francuzi i Niemcy produkują dla niej. To jest geszeft po prostu niemiecki. Ja uważam, że dzisiaj jakby wykorzystywanie tego napięcia, że Trump powiedział, król jest nagi, to oni to napięcie wykorzystują po pierwsze przeciwko Trumpowi, bo Niemcy są bardzo zainteresowani tym, żeby USA z Europy wygonić po prostu, a oni sobie w Polsce bazę zrobili i to jest bardzo dla Polski bardzo ważny moment, ale żeby on nastąpił do samego końca, żebyśmy my byli bezpieczni w całym tym towarzystwie, to ja powiadam Państwu, ja bym z Niemców takich przyjaciół Polaków nie robił. Naprawdę, ja chcę, popatrzycie na historię polsko-niemiecką, ja bym sobie z nich przyjaciół nie robił.
Ale panie pośle, jesteśmy ile lat już po wojnie? To jest pierwsza kwestia. Jesteśmy w Unii Europejskiej.
No i co się zmieniło?
No jesteśmy w Unii Europejskiej w tej chwili.
Ale co, że nie strzelają?
No nie strzelają.
No ale radiowozy jeżdżą niemieckie już z bronią po Polsce. Już tam przywożą, robią co chcą. 2,5 tysiąca tirów śmieci wyrzucili w polskich lasach. Tak se wjechali i wyrzucili. No to pytam się, co tu jest grane, no?